Nie! Co tu się dzieje? To jest ostatni raz, kiedy ja robię taki odcinek.
Jest kiepsko. Ja wcale tego nie chcę. Zaczynamy!
Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Beauty. Właśnie spokojnym krokiem udaję się do Agaty, dlatego że czas na nowe paznokcie i to paznokcie, które wybraliście wy. Ale oczywiście jak zwykle muszę wam najpierw pokazać, jak wyglądają moje paznokcie teraz. A więc tak wygląda ręka prawa i w ogóle zauważyłam, że znowu zaczęły mi się tu robić takie mega suche skórki, ale to pewnie dlatego, że byłam w Japonii na snowboardzie i na pewno mi się zmroziły trochę te ręce. Ale zobaczcie, ile śniegu, to jest hit po prostu. Tak wysoki jest ten śnieg i on jest w ogóle mega mięciutki. W każdym razie, jak widzicie, mam całkiem spore odrosty, ale na szczęście nic mi się nie zaczęło jeszcze odklejać. Wszystko siedzi bardzo ładnie, jest ładnie przyklejone. I teraz mamy drugą rękę lewą i tutaj chyba jest trochę gorzej, bo tu się zaczęło coś odklejać, ale ja nadal mam tutaj tipsy jeszcze z Wietnamu, czyli z listopadu. W sensie z, z listopada. Więc ogólnie te paznokcie, ich baza jest już bardzo, bardzo stara i nadal będziemy robić paznokcie, które są trochę bardziej zachowawcze, dlatego że są nadal jeszcze zniszczone i musimy trochę poczekać, żeby je odżywić. W sensie nie odżywić, tylko żeby dać im odrosnąć po prostu, żeby już były nie takie zniszczone, bo one zostały zjechane koszmarnie. Przypominam ten odcinek z Wietnamu, jeżeli nie oglądaliście, to zobaczcie koniecznie, jak pani mi zdejmowała poprzednią stylizację. Coś mi psika jeszcze, aha, chyba ten odkażacz właśnie mi psika. A nie, to jest do, do skórek chyba. Zaraz, nie rozumiem. Ej, ja nie wiem, co, co to się dzieje. W każdym razie już teraz zbliżam się do Agaty i jeszcze nie wiem, co będę miała na paznokciach. Ona też nie wie, co będzie robiła, dlatego że to wybieraliście wy przez ankietę, którą wrzuciłam na Instagrama. Najpierw na kanale nadawczym dałam wam wybrać, jakie będą kategorie, a potem na Instastory wrzuciłam, żebyście wybierali, co konkretnie ma być zrobione. Więc uwaga, uwaga, już jestem pod centrum szkoleniowym Agaty. Dzień dobry, cześć! Co robię? Straszę? Tak wparowałam agresywnie? Oj, to przepraszam.
Piękna dzisiaj.
Dziękuję, nie umyłam włosów, więc założyłam perukę. <laughs> To jest moje rozwiązanie na każde zło.
Rozwiązanie też by było dobre dzisiaj, jakbym wczoraj nie musiała myć włosów garnkiem z wodą.
Odcięli ci wodę?
No, ciepłą.
Jak długo w Polsce będzie dochodzić do takich sytuacji? Proszę Państwa, odcięli wodę. Mi też cały czas odcinają wodę, ja nie wiem, o co chodzi. Czy ty ostatnio, właśnie, bo yy, słuchajcie, my się ostatnio spotkałyśmy na Lego, więc Agata widziała moje paznokcie, ale nie wiem, czy ty je widziałaś tak dokładnie. Przyglądałaś się na nie?
Nie.
To patrz, jak wygląda teraz. Bo to chyba minęło z pięć tygodni.
No odrost to widziałam, że jest mega duży. Ja już widziałam tam, co się zadziało na stories u ciebie.
Co się zadziało? A, patrzyłaś na te ankiety?
Na wynik.
Co ty? Ja nie patrzyłam!
Nie patrzyłaś? A ja patrzyłam.
Nie, ja... No nie, Agata! Bo ja właśnie specjalnie zrobiłam...
Ja sama głosowałam.
Chciałam właśnie przy tobie, wiesz, sprawdzać wyniki ankiety.
A, jak, a ja głosowałam.
Kocham!
Dobra, czyli no Agata w takim razie wie, co będzie robić, a ja jak zapowiadałam...
Znaczy ja nie do końca wiem, chyba, bo ja to kliknęłam wczoraj wieczorem.
A, okej.
Więc to się jeszcze mogło zmienić. Ale no obstawiam, że niektóre rzeczy się nie zmieniły. <laughs>
O, o, coś jest... O nie, o nie, będzie coś strasznego. Krokiem numer jeden była długość, przy czym tutaj była długość pomiędzy krótkimi a moimi, dlatego że nie chciałaś zdejmować i przedłużać całego.
Tak, tak.
Więc uwaga, uwaga, mamy tutaj w ankiecie... O kurde, zobacz, jaka mała różnica. czterdzieści osiem versus... Nie.
A to jak ja klikałam, to było dużo więcej na krótkie.
Tak?
Tak. Bardzo duża różnica była. Było chyba tak, że zostawiamy, to było z trzydzieści procent.
Naprawdę?
Tak, a ja kliknęłam, że zostawiamy.
O, dzięki, wiecie co? No ja się, ja się, ja się nawet trochę zawiodłam mimo wszystko, ale mam nadzieję, że to było jakby widzowie po prostu stwierdzili, żeby moje paznokcie były zdrowsze.
No. Coś innego, tak. No i coś innego, bo krótkich to nie miałaś bardzo dawno.
I...
Jeszcze yy, krótkich.
Mm. O nie, o nie, Agata, nie, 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 nie stresuj nawet. Ty nie, nie! Bo następny krok to jest kształt i ja nie chcę nawet o tym słyszeć.
Chyba musimy go od razu y, sprawdzić. Jak będziemy wiedziały, jaki kształt, no to będziemy też inaczej skracać.
No dobra, czyli krok numer dwa, moi drodzy. Ale jestem zła na was. No muszę powiedzieć, że się zawiodłam. Jak tak można? Krótkie...
Zrobili ci psikusa. Dbają o twoje zdrowie paznokciowe.
Ale psychiczne to już nie.
Psychiczne już nie.
pięćdziesiąt dwa procent na kwadrat.
Tak. I tutaj też było dużo więcej na ten kwadrat.
Tu się zlitowali następnego dnia, może przemyśleli swoje zachowanie i było takie nie, nie.
Tak. Dużo więcej osób głosowało na migdał.
O.
Ja głosowałam na migdał.
Dziękuję. Tak się właśnie przyjaciółka zachowuje. Tak się zachowuje, a nie tak jak wy. Dobra, szczerze, mam taką minimalną ekscytację. Mam minimalną, bo mam takie ciekawe jak to będzie. Ale z drugiej strony wiem, że ja nienawidzę krótkich paznokci. I teraz mam takie, uj, ciekawe jak to...
A one muszą być króciutkie, bo one będą tylko dobrze wyglądały, jak będą krótkie.
To jest ostatni raz, kiedy ja robię taki odcinek. Ostatni! Dam wam szansę, żebyście wymyślili coś super.
Zaczynamy!
Właśnie.
Proszę bardzo.
Czekaj, gdzie jest ten punkcik? Tu jest.
Tu jest papierek, a tu jest wszystko brzydkie.
Szary punkcik. A, że on musi być taki... Czyli pamiętajcie, jak nie sterylizujecie, to zgniecie to.
Być taki. Nie podpowiadaj takich rzeczy nawet.
Będę ci jak w tym, jak w...
Będzie wywiad.
No.
Paznokciowe rozmowy.
A co pani sądzi o tym?
A wiesz, jak często do mnie piszą, że musi policja paznokciowa przyjechać gdzieś?
Wiu, wiu.
Łyło.
Ej, ale naprawdę, słuchaj, no to jest moje marzenie, szczerze.
No, naprawdę. Policja paznokciowa gdzieś musi przyjechać.
Co można jeszcze właśnie używać tak na skórki albo właśnie na taką suchą skórę, żeby dodatkowo, bo krem szczerze nie działa tak na mnie.
<clears throat> Wiesz co, no, moim zdaniem najlepiej to maść taką witaminową, bardzo taką, wiesz, odżywczą z apteki, taką tłustą, ciężką. No i w rękawiczki, w takie foliowe rękawiczki przed snem.
Mhm. Mhm.
I na sen możesz założyć bawełniane na przykład, no żeby nie zaparzyć tej skóry też za bardzo, nie?
No, no, no. Okej.
Jak ma się tu, to taką grubą warstwę bardzo, no i to podziała.
Mhm. A nie żadna złuszczająca, nic takiego, taka do stóp, tylko bardziej...
<clears throat> Nie, można tutaj to złuszczyć.
Co ty mówisz, pilniczkiem?
No pewnie.
Wow.
Troszeczkę.
Mhm.
I to mm, tą skórę taką suchą z pierwszej warstwy zabierze, więc jak nałożysz, no to odżywi ci tą skórę, która sobie rośnie tam.
Mhm. Okej. A, drugą. Daj pani.
Pani da.
O Jezu, zdejmujemy i to jeszcze ścinamy. Mhm. Wow. Ale powiedz chociaż, że będą zdrowsze dzięki temu, że będą takie krótkie. <laughs>
Tak, oczywiście, będą zdrowsze.
Nie.
Wiadomo, na pewno będą mniej obciążone, ale wiesz, one już dużo zrosły. Więc teraz ty masz prawie pół płytki już zrośnięte, więc te, te zniszczenia, które tam były takie, no to już masz tak na końcu, więc to nie jest jakoś tam, ale na pewno yy, spoko.
Mhm. Aha. No, no, no. Aha. No, zastanawiasz się, ile skrócić?
Mhm. Czy to już jest krótkie, czy jeszcze nie?
<laughs>
Moim zdaniem,
No, ty musisz zadecydować, no.
no, moim zdaniem jeszcze.
Jeszcze trochę. No, mi się wydaje, że widzowie się ucieszą, prawda, moi drodzy?
Mhm. O, jak ci źle z tymi krótkimi paznokciami. <laughs> Nie chcę tego. Tak, mówi, że to jest zdrowe, ale ja wcale tego nie chcę.
No. No bo to jest taki, jakby, no to miała palce jak moja mama. No i teraz jedziemy.
Ale tu widać, w tym miejscu widać taką ciemniejszą część.
O. Czyli tak naprawdę od tego momentu w dół jest jeszcze zniszczony.
Jest to przy, tak, i tu jest najbardziej, bo jest najbardziej ciemny, ciemne miejsce.
A...
No a tutaj jest zdrowe, bo jest widać taką właśnie jaśniejszą troszkę.
Mhm.
Pamiętam, jak widzowie też czasami komentowali, że mój pochłania, pochłaniacz nie pochłania. On pochłania, tylko mamy trochę wyciszony go.
No tak, to od razu zaznaczamy, drodzy widzowie, że to jest przez to, żebyście słyszeli, co mówimy, bo jak Agata włączy na piąty bieg, to jest tak, że ja ledwo ją <laughs> słyszę, więc, więc on działa.
<laughs>
Bo ty masz ile tam biegów? Ile tam jest?
Tam jest taka pokrętło.
Czekaj, uwaga, test. Ej, no naprawdę wichura.
No i teraz?
Patrzcie.
Wszystko trafia do środka, nic nie leci do góry.
Ej, no rzeczywiście.
Ale nic nie słychać.
Co? O kurde, co tu się dzieje?
No, te resztki właśnie zapowietrzone jeszcze.
To jest to, co tam w Indiach mi ta laska sypała?
Tak.
A. Teraz będzie coś, co widziałam tylko na Instagramie albo na TikToku, czyli takie posypywanie jakby całego paznokcia. Teraz jest kapturek i on wygładza. Jeszcze raz, co on robił?
Matowi. I matowi naturalną płytkę wygładza tą resztkę tutaj z produktem.
Matowi, okej. Czyli już nie będziesz ściągała więcej produktu jakby y, tym frezem, tylko już tak wygładzasz, który zostanie?
Generalnie tak, ale wiem, że wrzuciłaś różne opcje żelu, więc liczę na to, że to zostanie.
I ja nie wiem. A, bo jak będzie przezroczysty, to będziesz musiała ściągnąć więcej?
Troszkę więcej jak to, znaczy, no nie, no bo ten jest przezroczysty. My nakładałyśmy przezroczysty.
Aha.
A jeżeli widzowie wybiorą ci różowy, to jak uzupełnię ci różowym, to będzie od skórek różowy, a dalej przezroczysty.
Okej. Liczę na dobre rozpatrzenie <laughs> sprawy.
Tak. Przyszedł czas, aby dowiedzieć się, co robimy w następnym kroku.
Kolejny krok.
Mhm.
No dobra, więc paznokcie...
Jak się masz z tymi paznokciami?
Wiesz co, ja mam takie coś w głowie, że one zaraz będą przedłużone. Bo, bo zwykle tak było, że wiesz, skracałaś i potem żel i to już wracało do normy.
<laughs>
A tutaj... Nie, dobra, jest, jest źle. Jest, nie, bo tutaj jest w miarę okej jeszcze, ale jak patrzę ten kciuk, to tak ktoś mi ukradł połowę palca.
Nie.
Będę się musiała na pewno przyzwyczaić.
Okej.
No ale ogólnie wyglądają tak, więc możecie zobaczyć, są równiutkie i w ogóle piękne, tylko są takie krótkie. I rzeczywiście łopatki, ale właśnie pamiętaj, że moja...
Łopatki.
No, moja mama mówiła na te, na paznokcie łopatki.
Na kwadraty.
Co chcesz mi pokazać?
Łopatki, że tak szczuplej wygląda dłoń.
No. Mhm. Ale ty mi to chcesz powiedzieć? Ja tego nie wybierałam. Widzowie zadecydowali.
Łopatki!
I tak psioczyłam te paznokcie, a potem okazało się, że one jej uratowały skórki.
No właśnie, tak.
No, że właśnie im, i potem dziękowałam aby Agacie.
A może tobie też się tak spodobają?
Mm. Krok numer trzy.
Sprawdźmy, co dalej.
Kolor żelu i uwaga, uwaga, mamy mleczne różowe versus przezroczyste i sześćdziesiąt cztery procent woli mleczne różowe. Źle. <laughs> Ja bym się chciała powiedzieć, o fajnie, czyli to jest źle, bo będzie nam prześwitywało, czyli musisz jeszcze pomajstrować. To teraz Agata was nie lubi.
Teraz ja was nie lubię.
<laughs> A dla mnie nie ma to znaczenia, więc...
No niby nie ma to znaczenia, tylko będziesz dłużej siedzieć. Kapturek mi się ślizgał po tym tipsie, więc ja sobie jeszcze troszeczkę tutaj ściągnę frezem.
Mhm. Dobrze. To zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Nie za dużo.
Aha, bo nie masz tego. Wciągacza.
Wciąga-, wciągarka nie działa.
<laughs> Wciągarka, odkurzacz. Czyli głównie z tej jakby końcówki.
Tylko troszkę, znaczy wiesz, muszę ściągnąć tylko troszkę, żeby to nie wyglądało głupio, bo jak zostawię, to ten przezroczysty będzie prześwitywał, znaczy prześwitywał, no nie będzie tego koloru podbijał i to będzie tak, że a nie wiemy co dalej, bo może widzowie wybiorą bez ozdób i bez koloru i w ogóle e, będziesz miała tylko żel mleczno-różowy i niebłyszczący top i będziesz taka bizneswoman.
Mm.
No i jak wtedy to będzie wyglądać? No dobra, no to chyba czas na żel. Ja myślę, że zrobimy sobie akrylożel też, ale to chyba nikt nam nie będzie miał tego za złe. Po prostu zrobimy go w różowym kolorze. Teraz robimy utwardzenie naturalnej płytki.
Light, Light Rose, Pinky, Bella...
Piękny
A piękny! Bella Cinderella i Porce...
porcelain.
Porcelain. Uuu, nowy, świeżutki, nieużywany, nieśmigany.
Nowy, świeżutki.
To wybierz ten, który ci się bardziej podoba, bo jesteś stylistką i masz prawo głosu. <laughs> Yeah!
Yeah! Ja bym ten chyba wybrała.
No ten jest ładniejszy. Czyli Porcelain Acrylic Building Gel.
Acrylic Building Gel.
Building Gel.
Yeah!
A czemu na przykład ty wybierasz tą bazę, a nie taką w pędzelku, w sensie w lakierze?
Bo mam ją w słoiczku i mogę ją zużyć do końca samiusieńkiego.
Mm.
No i też dlatego, że ja wolę nakładać pędzelkiem swoim niż nad takim z butelki. No i to jest też bardziej ekonomiczne, bo większa pojemność, dużo większa, a zawsze jakby w proporcji wychodzi dużo taniej niż taka mała buteleczka.
Mhm.
Tu widać tą zniszczoną płytkę, jak bardzo ona była zniszczona. Mam nadzieję, że to w kamerze widać, ale jak tutaj była taka bardzo przypi-, no bo to jest miejsce tego najgorszego właśnie pewnie.
Mhm.
Tu był jeszcze ten tips, który nam się bardzo mocno zapowietrzył, bo on się mógł po prostu odklejać. I tutaj ta płytka była w największym stopniu zniszczona. Możliwe, że to było już zniszczone bardzo, jak yy, było ściągane wtedy z tym odrywaniem. I mamy tu takie czerwone, bardzo mocne paski, prążki.
Aha.
W ogóle ta część jest taka bardzo czerwona.
No jest.
I to widać od razu, jak patrzysz na ten paznokieć, że tam jest zmasakrowane, nie? To widać bardzo.
No to prawda, że on jest taki aż...
Mm, czerwony, aż przekrwiony.
No.
Tam masz takie paseczki, ale takie krwiaczki mocne.
Mhm. Czyli te paseczki to jest...
Więc no jest kiepsko. Kiepsko, moja droga.
Kiepsko jest. To jest profesjonalna ocena Agaty. Jest kiepsko.
Jest kiepsko. <laughs>
<laughs> Tak. Patrzcie, jaki piękny. I mamy y, kropeczki różowe od razu. Ej, super to wygląda. Kurczę, może ja się polubię z tymi paznokciami? Może, je, może jest szansa.
Możliwe.
Widzowie.
Ja jestem za.
Na pewno jako eksperyment jest to spoko rzecz, ale Ja lubię jednak taką jakąś długość tych paznokci. Kurczę. To ja sobie to tak...
Motyla noga.
<laughs> Te kurczaczki. Ja mam wrażenie, że teraz ta końcówka tego paznokcia jest taka sze-, właśnie taka idąca na zewnątrz.
No bo tobie się trochę rozszerza paznokieć.
O nie.
Da się to jakoś naprawić? Pani?
Da się to...
Pani wyklepie pani to?
Zaraz wyklepiemy.
A mogę w szpic te krótkie?
<laughs> Te krótkie kwadraty mogę w szpic?
<laughs>
Na zapas już nałożę.
No właśnie widzę, że na wypadek następnego klejenia.
Przyklejenia się.
Tak. Uwaga, uwaga, tak wyglądają świeżo zrobione żelowe paznokcie i teraz będzie...
Piłowanko. Jakby bolało, to krzycz, bo masz krótkie paznokcie, a ja je muszę tak ładnie wypiłować, żeby był ładny kwadrat.
Dobrze. Kwadrat.
Ja bym ostatnio robiła wszystkie krótkie paznokcie.
No to widzę, że widzowie znają lepiej ciebie niż mnie.
<laughs> Może tak być.
Albo chcieli się przypodobać tobie, ale... Tak, czekaj, czekaj.
Dzięki. Dzięki. <laughs>
Nie no, są ładne, żeby nie było. To nie jest tak, że ja tego nie widzę.
Łopatki.
Łopatki! Ale ładne łopatki.
Ładne łopatki. Ale są piękne. Mi herbata chyba zrobiła więcej niż kawa normalnie.
No właśnie widzę, że tak się napiłaś.
<laughs>
Co ty tam? Jaka to jest herbata jeszcze raz?
Zwykła.
Zwykła czarna, aha.
Zwykła czarna.
To ja się też napiję tej herbaty magicznej.
Ale ty masz inną.
A ja mam inną. I mam z kocim kubkiem yy, dla praworęcznych.
Dla praworęcznych.
Bo jakby, uwaga, instrukcja, instruktaż, jestem leworęczna i trzymałabym kubek tak i jak mam się napić przez te kocie uszy. Nie, ale nim można prawie oczy wydłubać, zobacz.
<laughs> No, ale wiesz, jak ci pasują te różowe uszka do oczu?
To jest w ogóle...
<laughs> I tak on ci robi tak, bez palcy.
Ej, straszne to jest, no. Straszne to jest. To jest, to jest taki kubek, jak dokładnie dla ozdoby go miałaś, to on tak właśnie chyba...
To on taki będzie.
Czas na kolejny krok, yy, czyli to będzie piłowanie pod spodem, tak?
Tak.
Ja właśnie myślałam, że jak są takie krótkie, u, że jak są takie krótkie, to już nie będzie tego y, piłowanka.
Trochę jest. Możemy się pozbyć, wiesz, trochę twojego paznokcia, żeby on się też nie zapowietrzał.
Hmm.
Trochę wycienić, bo w kwadratach to jest ważne, że my chcemy mieć wąski paznokieć, a żeby mieć wąski, to potrzebujemy tunel właśnie.
Są ładne.
Przepraszam bardzo, czy spodziewałeś się, że będą brzydkie?
Tak.
<laughs>
Nie, ale spodziewałam się, że mi się nie będą podobać. Ale naprawdę mi się podobają, tylko no...
No ja wiem.
Wiadomo. Proszę bardzo, mamy wyczyszczone pięknie jedną rękę i wyczyszczoną drugą rękę i kolejnym krokiem będzie już kolor.
Kolor.
I mamy tak, do wyboru neon albo pastel. I zaraz zobaczymy, co wy tutaj wybraliście. Kolor lakieru, uwaga, jestem bardzo ciekawa. Ja bym chciała pastel. Ty byś chciała neon?
Neon.
osiemdziesiąt procent pastel. To jest mega duża przewaga.
Mega duża przewaga, no.
Wow.
Mega duża przewaga, w ogóle bardzo ładne paznokcie, by the way.
No.
To z tą truskaweczką i ten, super.
Fajne. No, mega fajne.
Ale to chyba będziemy musiały zobaczyć wcześniej.
Musimy wszystko wiedzieć.
O, <gasps> tak?
No tak myślę, bo musimy sobie zaplanować, w jakim stylu, jaki kolor i co zrobimy, nie?
No, też prawda. Jaki kolor. No. No dobra, to teraz czy ciepły, czy zimny? A tu nie ma tak dużo, tak, nie ma tak dużo przewagi, pięćdziesiąt pięć procent na ciepłe, czyli ciepły pastel.
Ciepłe.
I co, i zdobienia? No dobra. Ja jestem bardzo ciekawa, czy będzie trzy D, czy będzie malowane. Uwaga, czekaj, niech się wczyta. trzy, cztery. trzy D!
Ale w ogóle jaka mała przewaga!
jeden procent, pięćdziesiąt jeden na trzy D.
No to w sumie fajnie.
Wow, to dobrze, bo chciałaś kleić. Czy my chcemy od razu wiedzieć, czy ma być dużo ozdób, czy mało, czy to możemy zrobić po kolorze lakieru?
No nie, no musimy.
Bo teraz możemy zaplanować wzór, bo już wiemy, że trzy D. Kurczę, myślę nad tym ilością ozdób.
No bo, bo jak mało, no to na przykład możemy zrobić na dwóch paznokciach tylko.
To inny wzór też można.
A jak dużo, no to trzeba nawalić.
To już ostatnie, to już ostatnie.
A ciekawe co z topem, bo ozdoby też przyklejamy na top.
Nie, nie mów, że wszystko mamy sprawdzić? Ilość ozdób, co obstawiasz?
No jak wybrali trzy D, to już polecą po bandzie.
Też mi się wydaje, że dużo.
Ja myślę, że napiszą, żeby tam po prostu się działo wszystko.
Że dużo.
Dużo ozdób.
Znowu, ale znowu jest jeden procent.
No jeden procent. No ale właśnie, no w ogóle jak to się wydarzyło, nie?
jeden procent różnicy. No, pięćdziesiąt jeden procent z Was chciało, żeby było dużo ozdób. No to da się zrobić. Czy top też od razu sprawdzamy?
No chyba musimy i po prostu potrzymamy ich w niepewności, co zrobimy. Tylko sneaky peek.
Albo Ty możesz zobaczyć.
Okej, no dobra.
Okej, nie da się zrobić, czy okej, spoko.
Nie no, wszystko się da.
Zobaczcie, co tutaj Agata robi za szaleństwa. I to jest ta osoba, która mówiła, że na, na takie paznokcie zniszczone to trzeba takie małe ozdoby.
Ale ty już prawie nie masz. A poza tym są takie krótkie, że można wszystko.
Paznokcie? Motylki są bardzo ładne. Mam jeszcze te żelki Haribo pastelowe. No to jest dużo do przemyślenia. O Jezu, ile my tego mamy?
Perełki.
O, to perełki to trzeba ich nawalić, ale to wygląda tak pięknie.
No to wygląda mega pięknie.
Wow. Wygląda super. Musimy tutaj zrobić naradę i zaraz do Was wracamy.
A few hours later.
Udało nam się już wypracować y, jakiś wzór, jakieś rozwiązanie, ale powiem Wam, że było mega ciężko.
Tak, to nie było łatwe.
Nie było, bo szczególnie, że ten kolor na paznokciach jest przepiękny.
Tak, i nam bardzo zepsuł tutaj wszystko, bo po prostu przez pryzmat jego chyba patrzyłyśmy.
Tak, no, bo nam się podobały bardzo takie kokardki, żeby to zrobić takim, takim ballerina style trochę, ale no niestety, bo on jest bardzo chłodny ten odcień, a mamy mieć ciepły, ale na szczęście znalazłyśmy super ciepły lakier.
Będzie wiosennie i będzie ciekawostka.
Ciekawostka?
Połączenie te kolorystyczne jest dość ciekawe.
A, no to prawda, bo też rzadko, zobaczcie w ogóle ten kolor.
Czy widzieliście taki kolor? No ja nie. Ale śmieszne jest to, że właśnie on jest na różowy lakier, taki żółty nałożony. Ej, ale fajnie wygląda ten ciepły na mnie, ten żółty. I z tym, z tą długością w ogóle paznokcia też fajnie.
Tak, ładnie.
Ciekawe, ile osób odtwarza... Myślałaś o tym, ile osób odtwarza twoje paznokcie?
Myślę, że sporo całkiem. Zależy które, ale na pewno, nie wiem czy pamiętasz, robiłyśmy kiedyś takie świąteczne z ciastkami.
<gasps> Tak!
No to od tamtej pory co rok u nas w salonie królują te paznokcie.
Tak?
Tak.
Wow. One były mega cute. Super były. Uwaga, update kolorowy, którego się w życiu nie spodziewałam. Mamy taki kolor bazowy i do tego będzie nasrane ozdób.
Tak, tak. I co?
Co?
Teraz top.
Musimy sprawdzić to, bo ja zapomniałam, że ja topu nie, nie znam, więc właśnie Agata wie i utrzymuje tutaj siedemdziesiąt, siedemdziesiąt trzy procent z Was chce top z drobinami.
A ja wiem. Tu go mam.
Więc yy, jaki ty top wybrałaś?
Z drobinami. Ze względu na to, że ustaliłyśmy już wszystko, co tu się będzie działo, to musiałam trochę przykombinować. Wybrałam top, który ma białą drobinkę.
Okej, czyli to jest w zasadzie podążanie za regułą, tylko trochę podejście do tego tak kreatywnie.
Kreatywnie.
Jak kreatywna księgowość.
Mamy taki top z taką białą drobinką.
O. Eee, to będzie w zasadzie pasowało do tego, co tutaj znalazłyśmy, bo tylko pokażę Wam, jaki tutaj jest zakres kolorów i w ogóle rzeczy i to wszystko będzie naklejane tu, więc jak widzicie, dzieje się dużo.
Tak. Ja wiem,
<laughs> Ja, tak, ty.
że robię kokardki i będzie jedna tu, a druga tu. Dwie różne.
Tak! <laughs> Jedna tu, druga tu.
<laughs> Ale są dwie różne.
Tak, to prawda.
I one idą na top. Ale zobacz, jak ładnie.
Cute. I nie jest takie mocno widoczne.
Nie. Zrobimy tak, żeby właśnie było... Oszukamy was. Nie żartuję. Ale zrobimy tak, żeby no pasowało, bo faktycznie do tego żółtego, a wybrałyśmy żółty pastel, no to mm, jakieś różowe drobinki czy coś mogłoby faktycznie to dziwnie wyglądać, nie? Czy tam jakiś, nie wiem, taki super błyszczący, fancy, taki elegancki top. No to do takiego żółtego koloru moim zdaniem średnio by to pasowało.
Mhm.
A to nam jeszcze fajnie podbije efekt pastelu moim zdaniem.
Mhm.
I do lampki.
Ej, pięknie to wyglądają te kropeczki.
Mega fajnie, no.
Czekaj, czy to jest akrylożel?
Tak.
I możesz na niego kleić rzeczy?
No.
O!
Ja ci już przyklejałam kiedyś na akrylożel.
A właśnie nie pamiętam, jakoś nie, nie zarejestrowałam tego. Ozdoba numer jeden. Czy ona wpada od razu do yy, lampy, czy jeszcze nie?
Nie, bo jeszcze przyczepimy od razu drugą.
O, dobrze, dobrze. Jakby co, to polecasz przyklejanie na akrylożel.
Ja generalnie będę przyklejała też na bazę, ale te duże ozdoby Na akrylożel jak najbardziej fajnie się przykleja i bardzo dobrze się trzyma.
O, to też dobrze wiedzieć. Ale śmieszne jest to, że już tak dawno nie miałam właśnie ozdób wystających, bo ostatnio przecież też były malowane, więc w zasadzie od listopada chyba nie miałam wystających.
No tak.
I teraz już będę miała takie, że będę czuła to.
Będziesz zahaczać, nie?
Mhm. No.
Ale w ogóle mega fajnie ten różowy z żółtym.
W ogóle świetnie i my to przez przypadek odkryłyśmy zupełnie, nie?
No, super to jest połączenie.
Ozdoba numer y, dwa. Mamy... Y, Ej, no super cute.
Czy to nie jest cute?
W ogóle to są takie, nie wiem czy widzisz, to są alternatywne walentynki.
No. Tak.
I że nikt na to nie wpadł, żeby to był taki właśnie banan z truskawką na walentynki, no.
Banan z truskawką na walentynki, no.
Ej, nice. Nie mogę się doczekać, żeby wam pokazać efekt końcowy, bo wygląda to naprawdę super i najlepsze jest to, że wygląda to zupełnie inaczej niż y, byśmy przypuszczały, w sensie, że żadna z nas nie spodziewała się, że to będzie wyglądać w ten sposób.
Jak patrzyłam z każdego, wiesz, kroku na krok, to w ogóle bym się nie spodziewała, że to wyjdzie z tego, to co zrobiłyśmy.
Mhm. No nie? Ja, ja w ogóle nawet w trakcie, jak robiłyśmy te paznokcie, to miałam takie, że w ogóle nie przypuszczała, że wyjdzie coś takiego.
W ogóle nie. No. Naprawdę, zupełnie nie. Totalnie w ogóle do lampki już. Nie, nie, nie.
Nie, nie, nie.
W ogóle bym nie wpadła na taki pomysł, że to wyjdzie to.
Właśnie nie. No.
Ale nie wygląda to źle generalnie, nie?
No nie, nie wygląda.
Wygląda to okej, ale jak już widziałam, to naprawdę już mnie te cyrkonie przyczepiły, nie?
No, a mówiłaś cyrkonie, a ja się uparłam, że nie. Bo jest sytuacja dotycząca perełek. Bo perełki, wiadomo, no nie są prawdziwymi perłami, a nawet są perłami z Chin. Chiny jak zwykle nie zawiodły jakością i kiedy...
Czyli zawiodły wszystkim.
<laughs> tak, tak, Agata przetarła, co to jest?
<laughs>
Cleaner?
Cleaner.
Cleanerem, to one się wzięły i zmyły.
Tak.
I już nie są perełkami, tylko koralikami?
Wzięły i zmyły. No takimi perłami, ale wiesz, no to jest opal. Jest taki white opal.
A, czyli teraz mamy kamień półszlachetny.
Kamień półszlachetny. No i proszę bardzo, tak.
No i sprawa załatwiona. <laughs> No i lepszy niż perły, ja co? I już zaraz wam pokażemy efekt końcowy, ale od razu tylko uprzedzam, że jakby to kiedyś były perły, a zamieniły się w opal mleczny.
<laughs> Opal.
Tak?
White opal.
White opal. Mamy skończone paznokcie. Ja uważam, że są mega cute. Bardzo mi się podobają i w życiu bym się nie spodziewała, że wyjdą takie.
Ja też nie. Ja w ogóle w życiu bym nie, po-, nie zrobiła takiego połączenia tego topu, tego koloru z tym różem. No nie, nie, zro-, nie zrobiłabym tego nigdy.
Czyli można powiedzieć, że dzięki naszym widzom tak, coś zupełnie, czego byśmy nie spróbowały.
Zrobiłyśmy coś fajnego. Nigdy w życiu bym czegoś takiego nie zrobiła.
Na przykład u mnie to krótki kwadrat.
No. Krótki kwadrat, dokładnie.
<laughs> To czego bym nie spróbowała?
No bo jeszcze to połączenie może by, by, by jakoś byśmy to wymyśliły, nie?
U mnie tak, tak.
Ale żeby zrobić u ciebie to i krótki kwadrat, to w ogóle...
Mhm. No, nie ma opcji.
Ciekawa jestem, jak będziesz się z nimi czuła. Mi się mega ten kształt na tobie podoba. Uważam, że ci na maksa pasuje.
Ja uważam, że tylko będę miała problem z podnoszeniem rzeczy, bo już zauważyłam, kiedy chciałam pomóc Agacie coś podnieść, miałam takie...
Nie działa!
To nie działa.
Bo one są zupełnie płaskie, natomiast są ładne.
Tak.
Więc jestem zadowolona bardzo i dziękuję Ci pięknie, bo znowu wyszedł sztos.
Cieszę się. No, też mi się podoba.
Naprawdę.
I mimo wszystko nawet te perełki fajnie wyglądają i generalnie mamy wszystko zrealizowane, czyli mamy krótkie kwadraty, pastel, ciepły kolor, ozdoby trzy D na wszystkich paznokciach, wszędzie, dużo i mamy y, top z drobinką.
Ciepły. trzy D. Dużo. Top.
Nigdzie nie było napisane, że ma być błyszcząca.
Ale to jest niesamowite, że ty tak rozkminiłaś, bo to wygląda super.
<laughs> No.
Są takie kropeczki na tym i to wygląda po prostu jeszcze bardziej słodko.
Bardzo to wygląda słodko.
Super.
No.